Clicksell.pl. Najlepszy w Polsce sklep ze skinami. Satysfakcja gwarantowana. Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w dawno nieobecnym na moim kanale filmie z waszej ulubionej serii Prawda czy Fałsz. Ostatnio dobiliście ponad 4000 łapek w górę, a filmu z tej serii dawno nie było. Więc aby się zrekompensować i podziękować wam za to, co dla mnie robicie, mam dla was taki mini konkursik, a właściwie losowanie. Więcej informacji na ten temat pod koniec filmu. Pamiętajcie, że wybieram 5 najbardziej łapkowanych w górę mitów, także piszcie i lajkujcie mity innych, a teraz zapraszam do oglądania odcinku, w którym jak zawsze sprawdzę 5 waszych mitów. Pierwszy mit zaproponował Uzio. Czy można rzucić tyle mołotowów, że po jednym nadepnięciu wróg zginie? Sprawdzałem to z 5 kolegami, którzy ciągle rzucali nowe granaty i ja w nie wchodziłem. Jednak z tego, co tam widzieliście, nie zabiło mnie to od razu. Sprawdziłem więc, ile damage'a zadaje jedno nadepnięcie na ogień. Wynikało z tego, że zadaje 8 damage'a, więc potrzeba by było co najmniej 13 osób, które rzucą granat, jeśli przeciwnik miałby 100 HP. Jednak da się to zrobić, więc mit jest potwierdzony. Przejdźmy od razu do kolejnego mitu, który napisał Walter White. Jeśli idziesz za ogniem, a ktoś idzie za tobą, to postać odbija się w lunecie. Ustawiłem całą grafikę na najwyższe ustawienie, jakie się da i żadna postać w lunecie mi się nie odbiła. Jedyne co widziałem to pojedyncze części mapy z drugiej strony lunety, więc mit jest obalony. Następny mit zaproponował jak co odcinek chyba Tykwa. Na mapie The Inferno można podsadzić się na tak zwaną ninję na trójkach. Jak widzicie, można jedynie podsadzić się na trójki, lecz nie na ninja. Zmieniło się to w jednym z patchów CSGO, gdzie naprawiono większość miejsc, gdzie można było zrobić naprawdę bardzo fajną ninję na Inferno. Więc mit obalony. Przedostatni mit zaproponował Saches. Jeśli źle przeczytałem twój nick, to przepraszam. Czy z Zeusem da się zabić więcej niż jedną osobę naraz?
Jak widzieliście, pomimo różnych ustawień ludzi, do których strzelałem i pomimo obicia ich do małej ilości HP, nie dało rady zabić więcej niż jedną osobę. Mit obalony. No i ostatni mit znowu od tykwy. Pierwszy strzał z Negeva jest bardzo celny. Na początku uważałem ten mit za dosyć dziwny, ale ku mojemu zaskoczeniu pierwszy strzał z Negeva jest wręcz idealny i leci tam, gdzie jest nasz celownik. Mit potwierdzony. No i takim sposobem dobiegł już końca 9. odcinek z serii Prawda czy Fałsz. Przejdźmy teraz do obiecanego konkursu, który zapowiadałem na początku filmu. Do wygrania będzie M4A1-S obrońca w stanie lekko używanym. Jedyne co trzeba zrobić, aby wygrać, to wystarczy, że wejdziecie na mojego Facebooka i udostępnicie przypięty post z tym oto filmem. A ja wybiorę losowo jedną osobę, która wygra wcześniej wspomnianego skina. Możecie mnie zachęcić, aby was wybrać, pisząc coś ciekawego, jakiś kawał czy coś takiego. Zwycięzca zostanie ogłoszony na moim fanpage'u 12 czerwca, więc lajkujcie, aby być na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie.